Syfilis przywlokła do Polski niejaka Wojciechowa, która udała się na pielgrzymkę do Rzymu. Kiłę może mieć nawet sam szatan. Ten nos nazywany jest nosem buldoga. Taka podróż w czasie weneryków Wita Stwosza. Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria.pl, gdzie trwa obecnie zimowa wyprzedaż. Produkty nawet do 50% taniej. Polecamy. Teraz złoto jest w zasięgu ręki. Joanna Lamparska.
Na Zamku Wawelskim w Krakowie znalazł chwilowe schronienie słynny ołtarz Wita Stwosza.
Rok 1949. W Krakowie trwa renowacja słynnego ołtarza mariackiego Wita Stwosza, ołtarza, który udało się odzyskać po niemieckiej grabieży w czasie II wojny światowej. I to widać na tym zdjęciu, ale my w kadrach historii wracamy dzisiaj do roku 1932, kiedy pewien krakowski profesor, dermatolog i kolekcjoner pornografii odnajduje w tym ołtarzu coś wyjątkowo intrygującego. W 1932 roku zaczyna się renowacja ołtarza mariackiego. On powstawał przez 12 lat. Wit Stwosz skończył go w 1489 roku. To jest bardzo, bardzo istotne w tej historii. Zapamiętajcie. 1489 rok i kiedy historycy sztuki, kiedy konserwatorzy przeglądają, wycierają, oczyszczają te potężne rzeźby. Największe rzeźby z tego ołtarza mają ponad 2 metry 80 centymetrów, są wyższe niż człowiek. Jest ich prawie 200, a cały ołtarz ma wymiary 11 metrów na 13. I kiedy oni pracują, do pracowni konserwatorskiej przychodzi profesor Franciszek Walter. To jest dermatolog, wenerolog, czyli człowiek, który zajmuje się badaniami chorób przenoszonych drogą płciową, a także kolekcjoner rysunków pornograficznych, które prawdopodobnie, jak dzisiaj możemy się domyślać, w zamian za leczenie wiadomych chorób przekazują mu znajomi malarze i graficy. Profesor Walter patrzy z bliska na te rzeźby wyczyszczone, może mieć je tuż przed oczami i nagle zauważa, że Wit Stwosz ukrył w swoim dziele coś niezwykle istotnego. Oczywiście, kiedy na te rzeźby patrzy historyk sztuki, to widzi, jak pięknie są zrobione. Kiedy znawca od drewna widzi wszystkie słoje, wszystkie nieregularności. Ale co widzi wenerolog? On widzi, że Wit Stwosz prawdopodobnie przedstawił na ołtarzu mariackim weneryków.
Kiłę na tym ołtarzu może mieć nawet sam szatan, no ale to raczej logiczne, no bo szatan to się chyba nigdy dobrze nie prowadził. Ale spójrzmy teraz na zbliżenia figur z ołtarza mariackiego z broszurki profesora Waltera. Spójrzcie na środkowe prawe skrzydło przedstawiające pojmanie Chrystusa. Na 12 postaci, które tam widzicie, 3 według profesora mają, no lekarz to musi to powiedzieć, bardzo ciekawe zmiany skórne. Ten łysy mężczyzna z takim wytrzeszczem, trochę z oczami rozbieganymi, który zdaniem profesora z całą pewnością może chorować na tak zwaną kiłę wrodzoną. Profesor nazywa tego mężczyznę faryzeuszem i teraz przyjrzyjcie się dokładnie tej twarzy. Widzicie potężną, kwadratową, szeroką czaszkę pozbawioną w zupełności włosów, wypukłe czoło i bardzo wyraźne guzy czołowe. Brak rzęs, brwi są zachowane, bardzo wąskie, górna warga jakby zapadnięta, a zapadnięta wskutek braku trwałej podstawy kostnej. Najważniejszy tu jest jednak nos, który dla dermatologa ten nos to jest ostateczny argument, dlatego że on jest taki płaski, ponieważ zapadł się, bo tkanka chrząstna pod spodem została zniszczona. To wszystko właśnie wskazuje na kiłę wrodzoną, na chorobę przenoszoną na dziecko przez matkę. Matka mogła zarazić się drogą płciową, mogła też przejąć po swojej matce tę chorobę. Natomiast dlaczego wenerycy są na ołtarzu i przede wszystkim jak to możliwe, że Wit Stwosz wyrzeźbił chorobę, której wtedy oficjalnie w Europie jeszcze nie znano? Pamiętacie? Ołtarz Wita Stwosza został zakończony w 1489 roku. Natomiast kiła, inaczej syfilis, choroba przenoszona drogą płciową, za którą odpowiedzialny jest krętek blady, pojawia się w Europie 5 lat po ukończeniu ołtarza przez Wita Stwosza. I tu mamy zagadkę. Dlatego, że syfilis, a właściwie jego epidemia, wybucha w Neapolu w 1494 roku po drugiej wyprawie Kolumba. Dzieje się to wszystko prawdopodobnie za sprawą marynarzy, którzy tam w dalekim kraju na delegacji wiele obcowali z miejscowymi kobietami, nie zawsze za ich przyzwoleniem, a syfilis był tam, w tamtym kraju taką dość łagodną chorobą. Dla Europejczyków okazał się czymś wyjątkowo trudnym. Polski kronikarz Marcin Bielski twierdzi, że syfilis przywlokła do Polski niejaka Wojciechowa, która w 1495 roku udała się na pielgrzymkę do Rzymu i wróciła stamtąd z dodatkowym bagażem. A potem to już poszło. W 1501 roku na kiłę umiera Jan I Olbracht, król Polski, zaraz po nim kardynał Fryderyk Jagiellończyk, a za 3 lata jego brat Aleksander Jagiellończyk. Zresztą to jest ciekawe, że w Polsce kiłę nazywano chorobą niemiecką, we Francji chorobą angielską, natomiast we Włoszech chorobą francuską, co też troszkę <laughs> pokazuje, kto za kim za bardzo nie przepadał, chociaż dość często używano również takiej nazwy Franca. Ponownie zajrzyjmy do książki profesora Waltera, a także na twarz faryzeusza. Ten nos nazywany jest nosem buldoga, nosem siodełkowym albo nosem lornetkowym. Podobno, jak pisze profesor, taki nos może występować też przy innych chorobach, na przykład przy trądzie. Natomiast najczęściej ten objaw występuje właśnie w kile. Ale na ołtarzu Wita Stwosza są jeszcze inni zarażeni, nie tylko ten jeden pozbawiony włosów człowiek. Teraz przesuwamy się do płaskorzeźby przedstawiającej Chrystusa wśród uczonych. Ta twarz, człowiek w kapturze. Profesor Walter twierdzi, że choć nie widzimy układu jego czaszki, to nos, jego wygląd świadczy o tym, że był to człowiek, który przeszedł kiłę wrodzoną. I teraz pytanie, czy Wit Stwosz znał te choroby, czy pozowali mu ludzie właśnie z takimi schorzeniami? To jest o tyle ciekawe, że profesor Walter po tych wiekach, kiedy patrzył na ołtarz Wita Stwosza, zastosował pewną nowatorską, niestosowaną właściwie metodę. Mianowicie patrzył na te figury i przenosił je jakby we współczesne czasy. Tak jakby to byli żywi ludzie z chorobami, na które patrzy lekarz i może je albo zdiagnozować, albo zaradzić. Taka podróż w czasie weneryków Wita Stwosza. Zanim dojdziemy do największej sensacji na ołtarzu Wita Stwosza, popatrzmy jeszcze na szatana na płaskorzeźbie Chrystus wstępujący do piekieł. Szatan jest tam straszny, ma głowę ptaka. Takie były wtedy kanony rzeźby. Natomiast zdaniem profesora Waltera człowiek, który był modelem dla szatana, cierpiał na chorobę Nazywaną przez profesora wilkiem żrącym. Po łacinie lupus vulgaris vorax, tak zwany toczeń albo inaczej gruźlica skóry. I tutaj profesor już daje możliwości interpretacji, ponieważ twierdzi, że mogą to być również inne schorzenia, na przykład bardzo, bardzo zaawansowane stadium syfilisu. Zresztą przypatrzmy się teraz z bliska na tę owrzodzoną twarz bez górnej wargi. Czerwień wargi górnej ma podłużne owrzodzenie, nie ma dziąseł, zęby i górny brzeg szczęki są odsłonięte, szkliwo zębów jest nadżarte, natomiast niezwykle ciekawe jest czoło. Widać w nim głęboki otwór, który mógłby być następstwem procesów zgorzelinowych. Jeżeli będziecie się dłużej przyglądać, niestety tego nie widać, kiedy stoicie pod ołtarzem, bo jak mówię, on jest ogromny, zresztą każdy Polak go zna. I mimo tego, że figury są bardzo wysokie, ja podczas ostatniej renowacji ołtarza miałam szansę stać na nim, stać przy tych figurach. To było niesamowite przeżycie i one rzeczywiście są ogromne. Natomiast Wit Stwosz bardzo, bardzo mocno podkreśla różne szczegóły anatomiczne, na przykład łydki, na których widać bardzo wyraźnie żyły, żyły chore i są tak doskonale wyrzeźbione, jakby Wit Stwosz studiował anatomię albo miał przed sobą chorego człowieka. Jest też święty Piotr z brodawką, ale tu profesor Walter mówi, że to zwykła starcza brodawka, on by tego nie leczył, tym nie warto się przejmować. Ale jest coś jeszcze w tym ołtarzu, co wzbudza już pewien niepokój badaczy i antropologów. Julian Talko-Hryncewicz, wybitny polski antropolog, który również miał okazję oglądać te figury z bliska w 1932 roku, uznał, że Wit Stwosz podzielił wyrzeźbionych przez siebie ludzi na dwie grupy antropologiczne. Prorocy, święci, aniołowie to są Europejczycy, wysocy, o jasnej skórze, natomiast żołdactwo, plebs, no to oni już nie są tacy ładni, no i mają troszeczkę mongoidalne rysy. Hryncewicz również przeglądał te figury pod kątem chorób i stwierdził, że święty Jan ma na szyi taką szramę gruźliczą, ale profesor Walter uznał, że to żadna tam szrama, tylko po prostu święty Jan był stary i to jest po prostu taka zwykła fałda skóry. Te choroby profesor widzi zresztą wszędzie. Najpierw jest żołnierz, który chwyta Chrystusa za włosy, ma według profesora raka skóry. To wrzód drążący, czyli ta postać raka skórnego, która powstaje z małego guzka, najczęściej z brodawki starczej albo łojotokowej. Tuż obok żołnierza znajduje się pachołek z pochodnią, Który ma duży, workowaty twór zwisający w tej części ciała i mogłoby się wydawać, że jest to tak zwane wole. Ale zdaniem profesora ten chłopak, ta postać umrze za jakiś czas w cierpieniu, bo zdaniem profesora jest to również nowotwór, nazywany włókniakiem wiszącym, który może mieć nawet czasami 15 kilogramów. W imieniu całej naszej ekipy bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście z nami. Jesteśmy w czwartki o 19:45 i zapraszam Was jak zwykle w każdą niedzielę o godzinie 10. I skoro jesteśmy dzisiaj pod ołtarzem Wita Stwosza i rozszyfrowujemy jego kod, to w niedzielę zobaczymy, jak Hitler postanowił sobie ten ołtarz ukraść z tymi jego wszystkimi wenerykami, z tymi wszystkimi jego tajemnicami. Nazywam się Joanna Lamparska. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Jest nas naprawdę coraz więcej i proszę Was o te podbicia, o lajki, no i o komentarze. Teraz się podobno liczą komentarze powyżej 7 słów. Proszę Was, pamiętajcie o tym. A tak na koniec, niech Wam te choroby weneryczne nie przysłonią piękna i niezwykłości tego jednego z najwspanialszych średniowiecznych zabytków, no i największego ołtarza w Europie, który można zobaczyć w Krakowie.